Świadectwo. Jak już wszyscy usiądą, no właśnie. Szukam, bo to jest bardzo specyficzne świadectwo uzdrowienia o tym, jak o ciąży. Dlatego na takie owoce się trochę czeka, nie? A dokładnie to się stało 6 stycznia. Więc 6 stycznia byłam u takiej dziewczyny na rzęsach. Chodziłam na rzęsy od chyba listopada. I byłam u tej dziewczyny 3 razy wtedy jeszcze. I wiedziałam, że tego dnia obudziłam się rano i mówię, Boże, ja muszę powiedzieć tej dziewczynie Ewangelię, że już zbudowałam grunt, bo też miałam takie założenie, że gdziekolwiek idę na jakąś usługę, wiecie, no my kobiety chodzimy na paznokcie, czy na rzęsy, czy do fryzjera, to trochę też mamy relacje z tymi ludźmi. To nie jest tak, że na ulicy kogoś spotykasz i musisz już, nie? W sensie, rozumiecie, o co mi chodzi. I wstałam rano z takim, że muszę powiedzieć tej dziewczynie Ewangelię. I tak leżę, no na rzęsach leżysz i jesteś w sumie nieruchomo, masz oczy zamknięte, no bo no nie możesz się patrzeć, inaczej tego ci nie zrobi. I leżałam, byłam tak podekscytowana, że moje całe ciało chodziło, po prostu się tak cieszyłam, tak mnie paliło w środku, że muszę jej to powiedzieć. Jak tu zacząć, Duchu Święty, tak leżę, leżę, gadamy, gadamy. Bardzo sympatyczna w ogóle dziewczyna, taka, chyba jesteśmy w tym samym wieku ogólnie. I zaczął się temat dzieci. Zaczęłyśmy rozmawiać na temat dzieci. Wiecie, ja mam 26 lat, no to jakby dużo osób w moim wieku w Polsce ma już dzieci i ogólnie planuje rodzinę. I ta dziewczyna zaczęła mówić mi o tym, że no, że co ja o tym myślę. Ja tam mówiłam, no słuchaj, no jakby ja na ten moment nie jestem gotowa, ale jak ty byś chciała, to czemu nie? I ona powiedziała, że ma problemy z zajściem w ciążę. I też mówię, Boże, ale mi dałeś pole do popisu, żeby właśnie jej głosić. No i ja zaczęłam jej tam głosić, zaczęłam jej mówić o uzdrowieniach, że modliłam się już o moje niektóre znajome z Polski i zachodziły w ciążę. Notabene one o tym jakby, no nie wiem, zapominają za każdym razem. I na koniec, jak opowiedziałam jej właśnie swoje świadectwo, tak w skrócie, bo w sumie bardziej skupiłam się na tej ciąży, zaproponowałam jej modlitwę. Ona była bardzo otwarta, była bardzo chętna i powiedziała, że chce. Pomodliłam się o nią, wyszłam. Minęły 3 tygodnie i Patryk do mnie tak mówi, ej Samanta, 3, 3,5 albo 4 już. 4 i Patryk do mnie mówi tak, Samanta, a co z tą dziewczyną, no bo tak byłaś u niej na tych rzęsach i jak tam po tej modlitwie, bo ty się o nią modliłaś? No nie wiem, no czekamy, no słuchaj, no ciąża to jest ciąża, to trzeba czekać, żeby <laughs> było to zapłodnienie. A ona mówiła, że lekarz jej też powiedział, że po ostatniej ciąży, gdzie ona poroniła, bo miała już parę razy ciążę i ona poroniła parę razy, chyba 2, nie chcę skłamać. I powiedział jej lekarz, że to też nie jest dobry pomysł, żeby teraz się starać, bo to będzie ciężko, żeby zajść w ciąży, żeby tam chyba poczekać rok. Nie jestem pewna, no bo to było parę miesięcy temu, ale on powiedział, że na razie nie. No i ja prostą modlitwą się tam pomodliłam, po prostu położyłam ręce, podziękowałam z nią Bogu i przez wiarę, nie? I ona do mnie napisała wiadomość, że wysłała mi test ciążowy właśnie po tych 4 tygodniach. Ja muszę to wam powiedzieć, to jest niesamowite. Ja tam o tym mówiłam wam o tym wcześniej, ale mówiłam, że chcę się z wami tym podzielić później, bo ciąża <laughs> to nie jest tak jak... To jest coś innego. To jest zupełnie jakby inny rodzaj cudu. Nie wiem, jak to nawet określić, dlatego że Właśnie, napisała do mnie dokładnie w lutym, to już było, 4 lutego, czyli minęło tego stycznia miesiąc. Hej kochana, piszę z wiadomością, wiem, że nie powinno się chwalić zawczasu, ale myślę, że ta modlitwa przyczyniła się do tego, że jestem znowu w ciąży i wysłała mi test ciążowy. Od tamtego momentu minęło już bodajże chyba 4 miesiące teraz od stycznia, tak, maj, no i to będzie dziewczynka. <laughs> Także ona do tej pory mi dziękuje i ogólnie nie mi, tylko Bogu, bo ja tutaj sobie nie daję żadnej chwały, ja to daję Bogu chwałę. Jest w ciąży, rozwija się to dzieciątko. Za każdym razem, gdzie ma jakieś badanie, to do niej piszę, żebym się o nią modliła, <laughs> bo tak bardzo cieszę się z tego. Ona po prostu mówi, że to jest dla niej cud, że ona mówi, że może dla niektórych to się wydawać śmieszne, ale to jest cud niesamowity. I to jest taka pierwsza osoba, jeżeli chodzi o ciążę, która, tak jak się śmiałam, mówiłam do Sary, że jak było w Ewangelii, że jak byli ci trędowaci i 10 szło za Jezusem i tylko jeden przyszedł i podziękował mu, to ta właśnie dziewczyna dla mnie była takim jakby symbolem z tej Ewangelii, że tylko ona jedna <laughs> przyszła i była tak szczęśliwa, zadowolona, a miałam też niektóre przypadki, gdzie byłam w Polsce i modliłam się o dziewczyny. Jedna dziewczyna tak samo zaszła ciążę po mojej modlitwie <laughs> i jakoś tak, wiecie, nie skojarzyła faktu, ale co chciałam powiedzieć, jeny, jak czasami, jak my pragniemy czegoś, jak pragnęłam takich właśnie chodzić z Bogiem, żeby modlić się o ludzi, żeby głosić Ewangelię, to im bardziej pragnęłam, tym dostawałam. Czasami też na to olewałam i tego nie życzę nikomu, bo to jest niekomfortowa sytuacja, jak o coś prosisz, a jesteś jednak, wiesz, anty, a jak tutaj otworzyłam się, poszłam z równą wiarą, to stał się cud i dziewczyna jest w ciąży. I to jest piękne. Tylko czekałam na to tyle miesięcy, no bo to ciąża i w październiku bodajże jest rozwiązanie, także halleluja, <laughs> amen.